Po trzech pudełkowatych generacjach czwarte wcielenie Kia Carens, zaprojektowane w Niemczech przez zespół Petera Schreyera, nareszcie wygląda jak coś, co chciałbym zaparkować pod domem, a nie przedmiot z asortymentu działu AGD. Jeszcze nie tak dawno koreańskie samochody kupowało się dla ich ceny. Mówiło się trudno, przymykało oczy na wszystkie niedociągnięcia i modliło o to, żeby wszystkie usterki wyszły w okresie trwania gwarancji. Dziś Kia jest tak pewna siebie, że oferuje 7-letnią gwarancję, do tego praktyczność porównywalna z niemiecką konkurencją, ale w cenie także zbliżonej do Volkswagena Tourana czy Forda C-Maxa. Ceny Carensa zaczynają się od około 66 tysięcy złotych, co wcale nie czyni go najtańszym modelem na rynku, przynajmniej nie w wersji bazowej. Natomiast ten topowy model z silnikiem wysokoprężnym 1.7 o mocy 135 koni mechanicznych kosztuje około 110 tysięcy złotych. To o dobre 15 tysięcy złotych mniej niż porównywalny Volkswagen Touran, natomiast o parę tysięcy złotych więcej niż Ford C-Max. Bagażnik o pojemności 536 litrów też wypada w środku stawki. Warto zwrócić uwagę na haczyki, zaczepy w podłodze na elastyczną siatkę i schowki pod podłogą, które można zamienić na trzeci rząd siedzeń. Jest też miejsce na roletę. Czasem trzeba ją zdemontować, a w wielu samochodach nie ma jej później gdzie schować. Z tyłu dla dorosłych pasażerów jest wystarczająco miejsca na nogi i nad głową. Podłoga jest płaska, więc nie ma problemu z siedzeniem po środku. A jeśli tym samochodem podróżują dzieci, a nie dorośli, to każdy z tych foteli można przesuwać, zwiększając tym samym przestrzeń w bagażniku. A, i jeszcze jedna wygodna rzecz, mianowicie te oparcia odchylają się. I to jest całkiem wygodne podczas dłuższych podróży. Są też schowki pod podłogą. Czy ktoś z Was korzysta z takich schowków? Dajcie znać w komentarzach poniżej. Z przodu kierowca ma szeroki zakres regulacji kierownicy i fotela. Woo! Podobnie jak u niemieckiej konkurencji, także Kia nie zapomniała o licznych uchwytach na napoje, o schowkach. Poza tym mamy jeszcze system wspomagający utrzymanie na pasie ruchu, bezprzewodowy zestaw głośno mówiący i bezprzewodowy streaming muzyki z urządzeń mobilnych, dwustrefową klimatyzację, podgrzewane przednie fotele i tylne, podgrzewaną kierownicę, to jedna z moich ulubionych opcji w tym samochodzie, system automatycznego parkowania i jeszcze panoramiczny, otwierany dach. I oczywiście bezkluczykowy zapłon.
Kia obiecuje zużycie paliwa na poziomie około 5 litrów w cyklu mieszanym. Mnie udaje się uzyskać między 6 a 7 litrów. Wyciszenie wnętrza jest przeciętne, podobnie jak jakość plastików użyta do jego wykończenia. To znaczy na pierwszy rzut oka wszystko wygląda świetnie, ale po pewnym czasie zaczynacie zauważać, że w pewnych miejscach plastiki mogły być bardziej miękkie, szczególnie w niższych wersjach wyposażenia. I podobnie jak w Hyundaiu Veloster, także tu ekran oślepia nas nocą, więc trzeba go wyłączyć. Oprócz szumu powietrza dochodzi jeszcze hałas z tylnego zawieszenia, kiedy Carens pokonuje nierówności. 135-konny diesel to więcej niż Carensowi potrzeba. Przy szybszym pokonywaniu zakrętów ten samochód okazuje się być bardzo, ale to bardzo podsterowny. W dodatku układ kierowniczy daje bardzo mało informacji zwrotnej na temat tego, co dzieje się z przednimi kołami. W tym miejscu spodziewam się, że klub miłośników Kii przypomni mi, że na kierownicy jest przecież przycisk, za pomocą którego można przechodzić między różnymi trybami ustawień układu kierowniczego. Można go ustawiać w tryb komfortowy, normalny, sportowy. Kochani, jesteście chyba jedynymi ludźmi na świecie, którzy czują różnicę.
Po stronie plusów dobra widoczność wstecz, po stronie minusów ograniczona grubymi słupkami A widoczność przy wjeździe na skrzyżowanie.
Kia Carens jest samochodem praktycznym, a w wyższych wersjach wyposażenia także atrakcyjnym cenowo. Również w kwestii designu Carens nie ma czego się wstydzić. Natomiast Kia mogłaby jeszcze popracować nad zawieszeniem i układem kierowniczym. Zdaję sobie sprawę z tego, że wielu z Was szuka po prostu samochodu, którym dostanie się z A do B. I tu Carens sprawdza się doskonale. Natomiast ci z Was, którzy szukają minivana, który prowadzi się mimo wszystko nieco lepiej niż pralka na kółkach, zmuszeni będą szukać czegoś w konkurencji.
Jeśli szukasz samochodu rodzinnego, koniecznie obejrzyj moje testy Dacii Lodgy, Fiata 500L i Forda B-Maxa. Jeśli masz jakieś pytania lub uwagi, komentuj pod filmem, a jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, koniecznie zasubskrybuj mój kanał.